Naturally, yeah, fly away. How many times have you looked at someone?
Chciałabym pani pogratulować bardzo koncertu. Uważam, że naprawdę był świetny i myślę, że nie tylko ja tak uważam, bo widziałam ludzi wychodzących i byli zachwyceni. I pierwsze moje pytanie to jest, jak właściwie zmieniła się pani droga, no, od Voice of Poland, potem Must Be The Music, no a teraz no, na najwyższych, na największych scenach tutaj właściwie.
Jak się zmieniła droga moja? My cały czas robimy to samo, co robiliśmy, czyli nagrywamy, piszemy. Jedyne, co się zmieniło, to mamy większą możliwość pisania bez praktycznie limitu. Wcześniej mieliśmy ograniczenia, wiadomo, finansowe, studyjne, jakieś były różne rzeczy, z którymi musieliśmy się gdzieś tam borykać, ale teraz od wygranej w Must Be The Music, zwłaszcza od prezent, który otrzymaliśmy, nagroda nasza umożliwiła nam w sumie wejść do profesjonalnego studia wreszcie i nagrać nasz materiał, który już przez jakiś czas się zbierał i tego było dość sporo. I mogliśmy wreszcie wyjść i nagrać płytę. I właśnie wczoraj dokładnie wyszliśmy ze studia, więc dzisiaj pierwszy raz gramy pierwszy nasz koncert po tak naprawdę przygotowaniu płyty, której można się spodziewać już w sumie w październiku, listopadzie, tak mniej więcej na przełomie października, listopada tego roku.
W takim razie w jakim stylu będzie utrzymana płyta?
A w takim, jak było słychać dzisiaj na scenie, zaprezentowaliśmy 4 utwory, zdradziliśmy specjalnie dla Was dzisiaj. Są to utwory dość groove'owe, tak jak zawierzyliście nam, uwierzyliście w nas i daliście nam dużo, dużo siły i jakby głosując na nas w Must Be The Music z utworem Die Free, który nie był łatwy, daliście nam taką jakby też informację, otrzymaliśmy, że to jest to, co się akurat podoba, a to jest dokładnie nasz styl, więc to było takie piękne, że dostaliśmy od was taką dawkę energii, siły, że okej, możemy robić swoje, możemy robić dokładnie to, co czujemy, bo jednak też i to się ludziom podoba i to było takie piękne i właśnie tego się mogą ludzie też spodziewać właśnie. Utwory Die Free są przerywniki delikatne. Jest na pewno płyta bardzo zróżnicowana, jest, nieskromnie mówiąc, jest naprawdę ciekawa. Dużo się tam na niej dzieje muzycznie i tekstowo, jest dość dużo przekazu i też wydaje mi się, że też jest dość dużo jakby staramy się jakby pokazać troszeczkę jakby wskazówek, a nie tylko mówimy o rzeczach, które są ważne, ale też jakby staramy się też i dać ludziom drogę jakby w którą stronę patrzeć, ale nie mówimy gdzie, ale nie mówimy, co widzieć. Więc jakby też dajemy ludziom jakby jakieś rozwiązania, Wierzcie, co chcecie, weźcie to w swoje ręce, przetestujcie, czy działa i wtedy powiedzcie, w co wierzycie i jak to wam się podoba. Tak więc
Materiał na płycie jest tylko napisany na przykład przez panią teksty, czy też przez innych pomocników?
teksty są pisane przeze mnie, tak ogólnie utwory są moimi kompozycjami, łącznie z kompozycjami Łukasza Damrycha. Łukasz Damrych także też aranżuje utwory, jest producentem całej płyty. Także ogólnie muzycznie jakby działamy wspólnie. Ja przychodzę z utworem, a reszta, wszyscy razem ogarniamy, że tak powiem, całość muzyczną, żeby to było z każdej strony po prostu coś ciekawego. I też jakby staram się przede wszystkim być jak najbardziej profesjonalni w tym, co robimy i dawać jednak sztuki dużo w tym, pod każdym względem. Czy to jest tekst, czy jest to harmonia wokalna, czy jest to muzyka, groove. Próbujemy tam, każdy z nas daje bardzo dużo z siebie kreatywności, żeby jednak to była cała wielka sztuka i tak jakoś dość ciężko pracowaliśmy i tak słyszeliśmy wczoraj lekkie jakby efekty tego, co w ogóle zrobiliśmy i zapowiada się na ciekawą płytę.
W ciągu tego całego czasu, który jest pani na scenie muzycznej, ciągle trzeba się jakoś rozwijać, żeby móc zostać na tej scenie. W takim razie co pani robi, żeby móc się tak jakoś rozwijać, żeby dalej być na tym topie gdzieś tutaj, na tych dużych scenach?
Wiesz co, wydaje mi się, że jak robimy to, w czym jesteśmy najbardziej prawdziwi i dajemy z siebie bardzo dużo właśnie prawdziwości, to się samo gdzieś tam broni. My nie walczymy jakoś sztucznie, specjalnie, żeby się utrzymać i nie robimy nic pod, nie wiem, przeciw sobie samym, nie wiem, po prostu robimy swoje, gramy, komponujemy, spotykamy się w studio, a pojawia się nowa, nowa sztuka, że tak powiem, i jakby przede wszystkim jest to prawdziwe. Cokolwiek robimy od A do Z jest prawdziwe, to jest to, co chcemy powiedzieć, to jest to, o czym chcemy zaśpiewać, to jest to, w jaki sposób chcemy zagrać i my to dajemy. Nikt z nas nie patrzy, to się słucha w radiu, okej, to po to pójdziemy, bo to jest właśnie, wydaje mi się, to taka, że tak powiem, wtopa po prostu.
W większości jest.
Patrzymy na to, co uważam ja przynajmniej, że ludzie potrzebują, a nie czego chcą. Ale to jest bardzo duży, duży problem w dzisiejszych czasach, że daje się ludziom to, czego chcą, a nie tego, czego naprawdę potrzebują i kreuje się tak samo, w taki sam sposób moda, czy różne inne biznesy. Po prostu dajemy ludziom cokolwiek im, czymkolwiek można zaśmiecić ludziom głowę. A to nie na tym polega. Wydaje mi się, że powinniśmy dbać o siebie nawzajem, bo to jest czas taki nadszedł. Świat jest jaki jest i widzimy wszyscy, oglądamy czasami wiadomości, więc mniej więcej wiemy, co się dzieje. I to już ten taki czas, żeby jednak zacząć dbać o siebie nawzajem, a przekazywać odpowiednie informacje i dawać sobie nawzajem to, czego naprawdę potrzebujemy, co nas rozwija, Co powoduje, że stajemy się lepszymi ludźmi, że stajemy się bardziej szczęśliwsi, a przede wszystkim co pomaga nam odkrywać siebie i rozwijać siebie. My jesteśmy niesamowicie cudownymi komórkami żyjącymi na tym świecie. Mamy w sobie niesamowicie dużo talentów i niesamowite umysły potrafimy mieć, naprawdę. Ale musimy mieć jakby możliwość zaglądania w siebie. W dzisiejszych czasach takie możliwości są nam odbierane. Jesteśmy zasypywani wiadomościami, informacjami, systemem, który gdzieś tam funkcjonuje. Wstajemy rano do pracy, wracamy zmęczeni. Nie ma czasu na to, żeby się zastanowić, kim się jest, co się chce, a tym bardziej nie ma czasu, żeby dbać o siebie i o ludzi wokół nas, więc większość się kręci wokół biznesu i za zarabiania pieniędzy produkujemy produkty, które nie są tak naprawdę ani ludziom, ani światu przydatne. Są tylko po to, żeby zarabiać pieniądze. Jest mnóstwo różnych rzeczy, gdzie ludzie już zagonieni są już tak bardzo, że nie ma czasu, żeby się zatrzymać. Ta płyta wnosi coś takiego. Mówimy o rzeczach ważnych, ale nie wytykamy palcami, ale próbujemy przynieść jakieś rozwiązania. Zatrzymaj się na chwilę i posłuchaj.
I ostatnie jeszcze pytanie, czy poleca Pani właśnie udział w takich talent show? Czy uważa Pani, że to naprawdę bardzo dużo ludziom daje, rozwija?
Polecam branie udziału we wszystkich w ogóle jakichś przedsięwzięciach, które pozwalają ludziom być sobą. I Must Be The Music pozwolił nam po prostu pojawić się i być sobą. Zagraliśmy swój własny materiał, oryginalny. Nikt nam się nie wtrącał w nic, że tak powiem. Po prostu dali nam otwarte drzwi i myśmy to wykorzystali. Przyszliśmy z całą sobą. Zagraliśmy utwór Die Free, najtrudniejszy tak naprawdę z wszystkich kawałków, które w danym momencie mieliśmy. Pokazaliśmy się po prostu z tej prawdziwej strony i to jest to i wszystkim doradzam jak najbardziej, że jest tylko możliwość, żeby się wypowiedzieć, pokazać coś od siebie, coś kreatywnego, trzeba to z tego na pewno korzystać jak najbardziej i na pewno zachęcam wszystkich do brania udziału w takich programach, które właśnie umożliwiają artystom pokazać swoją sztukę.